Mhm.
Czyli tutaj, tak? Ma pani długopis jakiś?
E, tak, dokładnie w tym miejscu, proszę.
Mhm.
Mhm.
Dobra.
Tak, tak, tak.
Super.
A przy okazji y, zapytam pana, czy chciałby pan spróbować swoich sił w takiej ciekawej, darmowej grze?
Mhm.
O, tutaj.
Aha.
Farmer Funduszy. Proszę bardzo. Zbiera się w niej punkty, za które można odebrać samochód albo nagrody pieniężne. Można połączyć przyjemne z pożytecznym, to znaczy rozrywkę z możliwością poćwiczenia umiejętności inwestowania, bo to nie jest taka zwykła gra strategiczna.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mogę opowiedzieć nieco o tej grze, bo sama mam ją na telefonie i muszę przyznać, że jest bardzo wciągająca.
Mhm.
Współpracujemy z wydawcą gry, który oferuje dodatkowo możliwość zarobienia za polecenie gry innym osobom. Tak.
A co jakby, co się w niej robi? O co, o co w niej chodzi?
Tak. Gra nazywa się Farmer Funduszy i polega na prowadzeniu wirtualnej farmy, a dodatkowo ma aspekt edukacyjny, bo to jest taki symulator inwestowania w fundusze inwestycyjne, z tym, że bez użycia prawdziwych pieniędzy.
Mhm. Mhm.
W grze zbiera się punkty i uczestniczy w rankingach.
Mhm.
Za określoną ilość punktów można wygrać Toyota R A V cztery i bony pieniężne. Grę stworzyło Towarzystwo Funduszy Inwestycyjnych Agro, podmiot posiadający licencję K N F u, z którym współpracujemy.
Mhm.
To takie połączenie przyjemnego z pożytecznym. Z jednej strony miło spędza się czas, budując taką wirtualną farmę i wygrywając nagrody, a z drugiej strony można się uczyć na wirtualnych pieniądzach, jak inwestować w realne fundusze inwestycyjne, jakimi zarządza T F I Agro.
Mhm.
Tak, w grze inwestuje się wirtualną walutą, agrotalarami, w plony, na przykład ziemniaki, które obrazują akurat fundusz agroobligacji.
Mhm.
Jeśli fundusz ten w realnym świecie w danym dniu wyceny będzie miał dobre wyniki, to plon w postaci ziemniaków będzie wzrastał i każdego ranka farmer zbierze go do magazynu, będzie mógł je sprzedawać, wymieniać, czy też wykorzystywać przy wykonywaniu zadań.
Mhm. Mhm.
Nie jest to zatem taka zwykła gra strategiczna, bo do tego wirtualnego świata pobierane są realne notowania funduszy i zamieniane na określone rodzaje plonów. Tempo rozwoju takiej farmy będzie dyktowane tym, jak zainwestowane wirtualne pieniądze będą sobie radzić w wybranych przez gracza funduszach.
Mhm.
Jeśli graczowi będzie dobrze szło w tym wirtualnym świecie i uzyska dobrą stopę zwrotu, oswoi się z tym tematem, to może zacznie, zacznie prawda, inwestować w prawdziwe fundusze. T F I Agro poszukuje osób, które chciałyby dodatkowo zarobić za polecenie gry innym graczom, którzy zechcą zainstalować taką grę. No to taki jest dodatkowy zastrzyk gotówki dla pana, bo płatny jest od każdego pozyskanego gracza.
Jeśli ma Pan teraz przy sobie telefon, to ja od razu może wyjaśnię, jak to, jak to działa.
Mhm. Tak, mam, mam.
Mhm. Tak, po pierwsze musi mieć Pan zainstalowaną na telefonie grę, a następnie z poziomu tej gry będzie Pan mógł wysyłać zaproszenia, to znaczy linki na numery telefonów osób, które również będą chciały ją zainstalować. O, ja teraz Panu wyślę takie zaproszenie, link do gry i zaraz przejdziemy rejestrację.
Mhm.
Proszę tylko tutaj podać swój numer.
Mhm.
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 Tak, za chwilę dostanie Pan ode mnie es em es a, w którym będzie wspomniany link do pobrania gry w App Store lub, lub w Google Playu.
O, jest. Mhm.
Wszystko się zgadza?
Mhm. Jasne, jak najbardziej. I tutaj po prostu klikam, tak?
Tak, dokładnie. I tutaj proszę, proszę się zarejestrować.
Mhm. Jasne, dobra.
Tak, i może Pan wysyłać, tak wszystko już. Tak, dziękuję serdecznie.
Dobra, super. To dzięki wielkie.
Dziękuję.
Dziękuję.